Jak, jak już wcześniej mówiłem, że najtrudniejszą do zrozumienia jest Księga Hioba. No, nie wiemy, na ile poprawnie tę księgę tłumaczymy, na ile poprawnie ją rozumiemy. Ta sytuacja jest dzisiaj taka, że Septuaginta przekazuje tę księgę w trochę innej wersji. Znaczy liczba rozdziałów jest ta sama, liczba wierszy prawie ta sama, ale niektóre wiersze się diametralnie różnią, no, bardzo mocno. A jeszcze Peshitta, Peshitta przekład na język syryjski, to jeszcze, to jeszcze jak gdyby trzecia wersja Księgi Hioba, Hioba, czyli mamy Księgę Hioba w trzech wersjach dzisiaj. Taka, to jedyna księga te, tego typu sytuacja. Zapytacie zapewne, czym się więc różni na przykład wersja Septuaginty. No, wersja Septuaginty tym się różni od, od tekstu masoreckiego, że na przykład te dwa rozdziały, które opisują Behemota i Lewiatana, to gdy czytamy tekst hebrajski, no, w wersji Masoretów, to my myślimy, że tu jest mowa o zwierzętach. Ale gdy czytamy Septuagintę, to widzimy, że tutaj nie chodzi o zwierzęta, chodzi o istoty duchowe, de- demoniczne, takie jak no, bestia z Apokalipsy. Te, te dwie bestie, trzynasty rozdział Apokalipsy, pierwsza bestia i druga bestia, to one dosyć dobrze odpowiadają Behemotowi i Lewiatanowi z Księgi Hioba według Septuaginty. Wtedy one są bliskie. No to taka jedna z większych różnic, jeżeli chcecie wiedzieć. Więc ja tak, tak sygnalizuję, że a nie wszystko jest takie oczywiste w Biblii, no a najbardziej w Księdze Hioba to jest
Czy te bestie to duchowe istoty w Apokalipsy?
no ta pierwsza, trzynasty rozdział, to jedna wyszła z morza, druga wyszła, druga wyszła z ziemi. No, jeżeli zajrzymy do polskich przekładów, to w jednym miejscu przeczytamy, że tam hipopotam, a w drugim miejscu, że krokodyl, prawda? No ale to one, one niepodobne są, bo tam jest napisane, że wymachuje ogonem jak cedrem, prawda? Taki potężny ogon. A gdzież hipopotam nie ma takiego przecież ogona, no tak, no nie, nie pasuje do, że zionie ogniem, prawda? Tam, tam opisy są takie.
Gdy czytamy tekst hebrajski, to odnosimy wrażenie, że mimo wszystko tutaj jest mowa o zwierzętach, potężnych zwierzętach. Niektórzy myślą, że tutaj mowa o dinozaurach. Czy tam diplo, diplodok, to by trochę odpowiadało dinozaurom, tak podobne. Ale jeżeli czytamy Septuagintę, to wtedy myślimy o, o bestiach apokaliptycznych. To jest taka różnica. Tak, no, tak, takie coś. W ogóle Księga Hioba jest ciekawa, bo tak spotykają się ludzie, kilku ludzi i rozmawiają z sobą. No, taka rozmowa filozoficzna, tam, czy czyja to wina, że Hiob tak się męczy. Taka bardzo taka rozmowa ma sens w każdym czasie, w każdej epoce. No skoro tak mówimy o różnych wersjach Księgi Hioba, to jeszcze dodam jako ciekawostkę, że Peszitta, która ma tekst jeszcze troszeczkę inny, tylko że ja nie znam Peszitty, syryjskiego nigdy nie panowałem, zawsze zatrzymałem się na etapie wstępnym, nigdy, nigdy jakoś nie chciało się dalej pójść. A o tym, że się różni, to ja wiem tylko z opracowań innych. A w Peszytcie Księga Hioba została umieszczona po pięcioksięgu, a przed Księgą Jozuego w takiej kolejności. No, kolejność ksiąg to sprawa, sprawa umowna jest. My mamy Ewangelię Mateusz, Marek, Łukasz, Jan. Biblia gocka miała kolejność Mateusz, Jan, Łukasz, Marek. Tertulian stosował kolejność Mateusz, Jan, Marek, Łukasz. A Biblia koptyjska stosuje kolejność Jan, Mateusz, Marek, Łukasz. I w Biblii koptyjskiej to jest, to, to mi się podoba w Biblii koptyjskiej, że Stary Testament zaczyna się od słów na początku i Nowy Testament też zaczyna się od słów na początku. To, to jest takie piękne dobro Biblii koptyjskiej. Zawsze jest jakiś tam ciekawy, w tych takich różnych przekładach zawsze jest coś taki ciekawy walor. Albo w Biblii koptyjskiej dwa ostatnie rozdziały przypowieści Salomona wyodrębniono w osobną księgę. Zupełnie inna księga i ma swoją nazwę. Bo te dwa ostatnie rozdziały Księgi Przypowieści to one mają zupełnie inne pochodzenie, in, innych autorów. No, widać wyraźnie, to jest zupełnie co, zupełnie, zupełnie co innego, tylko dodane, dodane do całości. No, koptyjska jest to odrębna księga i jest, jest całkiem fajnie.
A wiadomo, kim są dwadzieścia cztery starsze i służebnicy?